Okej, dzisiaj ponowna próba użycia kamery. Idziemy. Dzisiaj zamontowane mamy kamerę na, na kierownicy. Takim elastycznym uchwytem. Bo brat Mariusz narzekał, że jakieś nie... skoki są, chociaż ja, ja przeglądałem to wideo i nie widziałem, ale zobaczymy. Słońce za chmurami, mniej kolorowo dzisiaj. Okej. Ciekawe, zobaczymy, ile ta bateria wytrzyma. U mnie jest gorszy widok, bo nie widać kierownicy. Ale może się mylę. No zobaczymy. Przynajmniej będzie co porównać. O, mamy pierwsze dwa króliki. To na... To, to takie już... Na rosół. Nie no, że tu nie ma rosołu chyba. Tylko na pasztet. To jedziemy. Samo auto co wczoraj? Chyba. Może ta sama godzina. No, lekka górka. Okej. Ścieżka. Ale kamera mocno wibruje. Tak lekko, ale intensywnie lata. Jakiś.
Chyba na, na piersiach nie wydrżała. Mam wrażenie. Ale zobaczymy nagranie. Najlepiej chyba byłoby na kasku. Albo na szyi. Popróbujemy różne opcje. Proszę, królik. Nie no, żartuję, kamień. Prędzej żółw. O, po prawo dwa w polu i jeszcze dwa były, cztery, ale tak dwadzieścia metrów ode mnie. To się nie liczą, liczy się tylko na ścieżce. Jest pierwszy na rogu, po lewo, znaczy nie pierwszy, znaczy pierwszy na ścieżce. Nawet nie drugi, skoczył drugi po lewo, trzeci po prawo, czwarty po lewo, piąty daleko po prawo. Lekko pod górkę. Teraz z górki. Jestem piąty? Nie, to jakiś fałszywy alarm. Worek na śmieci. Czyli cztery. Jeden był. Uff. Słaba kondycja. Tu jest jeden po lewo. Jest ostra górka, trzeba przycisnąć. Podjechamy. Tu po lewo jeden. Nawet nie ucieka.
Następny i duży. Tutaj po prawo. Na tej polanie po prawo kiedyś było dużo, ale... O, jeden tam siedzi za drzewkami. Dwa były, ale do... kamera nie widziała, to nie liczę. Tu jeden po lewo, drugi po lewo. Pana nawet się nie boją. Jeden na środku. Jeden po lewo malutki, dwa po prawo. Tu jeden był po lewo, tu jeden. I jeszcze jeden. No. Tu jest siedem, osiem na krótkim. Jeszcze jeden po lewo. I jeden na samym końcu trasy. Jest koniec trasy, koniec tej ścieżki, ale teraz musimy przejechać dwie minuty i znowu jesteśmy w takim parku sawana. Może już wyłączę, bo królików już teraz za bardzo nie będzie. Tak zrobię. Bye bye.